Przeskwitać.
Dziś porozmawiamy o tym, czego tak naprawdę pragną kobiety w związkach i jak większość mężczyzn je ignoruje, w świetle filozofii stoickiej. Odkryjemy, w jaki sposób ponadczasowe nauki stoickich myślicieli kierują nami w takich kwestiach, jak inteligencja emocjonalna i komunikacja. Dzięki tym informacjom możesz przenieść swoje relacje na bardziej znaczący i dogłębny poziom. Oglądaj do końca filmu, bo podamy praktyczne sugestie, jak naprawić najczęstsze błędy w związkach. Przyjrzyjmy się teraz bliżej roli stoicyzmu w rozumieniu kobiecych pragnień.
Inteligencja emocjonalna.
Inteligencja emocjonalna jest niezbędna do radzenia sobie z wyzwaniami w relacjach i zdobywania głębi emocjonalnej. Pojęcie to odnosi się do zdolności człowieka do rozumienia, interpretowania i odpowiedniego reagowania na własne emocje i emocje innych osób. Kobiety często oczekują emocjonalnego zrozumienia i wsparcia ze strony swoich partnerów. Dlatego rozwój inteligencji emocjonalnej ma ogromne znaczenie w relacjach. Badania pokazują, że osoby o wysokiej inteligencji emocjonalnej utrzymują zdrowsze i szczęśliwsze relacje. Na przykład badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Pensylwanii wykazało, że inteligencja emocjonalna odgrywa ważną rolę w ograniczaniu konfliktów między parami i zwiększaniu wzajemnego zrozumienia. Osoby te są w stanie lepiej zrozumieć potrzeby emocjonalne swoich partnerów i lepiej reagować na te potrzeby. Inteligencja emocjonalna jest niezbędna do skutecznej komunikacji. Na przykład, gdy twój partner jest pod wpływem stresu, zauważenie tej sytuacji i wiedza, jak go leczyć, wzmocni wasz związek. Niewłaściwe słowo lub działanie podjęte w stresujących momentach może spowodować niepotrzebne napięcie. Dlatego doskonaląc swoją inteligencję emocjonalną, możesz bardziej świadomie i zdrowiej radzić sobie z takimi sytuacjami. W rezultacie inteligencja emocjonalna nie tylko zwiększa wzajemne zrozumienie i wsparcie, ale także pozwala na budowanie relacji na mocniejszych fundamentach. Pozwala na zbudowanie silnej więzi między tobą a partnerem i poprawia jakość waszego związku.
Niezawodność.
Zaufanie jest podstawą każdego związku i odgrywa szczególnie kluczową rolę w związkach romantycznych. Budowanie zaufania w związku na solidnych fundamentach gwarantuje, że relacja będzie zdrowa i trwała. Zaufanie nie ogranicza się do zachowania lojalności, ale obejmuje także takie elementy, jak wzajemne zrozumienie, spójność i otwartość. Proces budowania zaufania zaczyna się od małych, konsekwentnych kroków.
Chociaż dotrzymywanie obietnic złożonych partnerowi może wydawać się proste, jest to jeden z kamieni węgielnych wzmacniających poczucie zaufania. Na przykład dotrzymanie obietnicy spotkania o określonej godzinie zwiększa zaufanie partnera do ciebie. Są to namacalne oznaki niezawodności, przewidywalności i stabilności. Dzięki temu twój partner poczuje, że może ci zaufać nawet w trudnych chwilach i że ty możesz mu zaufać w ten sam sposób. Otwarta i szczera komunikacja jest niezbędna do utrzymania zaufania. Otwarte wyrażanie swoich myśli, uczuć i obaw tworzy przejrzystość w związku. Ten rodzaj komunikacji zapobiega nieporozumieniom i niepotrzebnym urazom. Zamiast ukrywać problemy, które masz ze swoim partnerem, skonfrontowanie się z nimi i szukanie rozwiązań pozwala na głębokie wzmocnienie relacji. Uczenie się na błędach i kompensowanie ich odgrywa ważną rolę w utrzymaniu zaufania. Każdy może popełniać błędy. Ważne jest, jak sobie poradzisz z tymi błędami. Otwarte przyznanie się do błędu i przeproszenie go może pomóc w utrzymaniu, a nawet zwiększeniu zaufania w związku. Nastawienie na przebaczenie i zrozumienie błędów partnera wzajemnie wzmacnia poczucie zaufania. Wreszcie, podstawą zaufania jest poszanowanie i ochrona przestrzeni osobistej. Szacunek dla indywidualności i wolności partnera sprawia, że czuje się on bezpieczny i ceniony. Zapewnienie partnerowi wolności podejmowania własnych decyzji i poszanowanie jego preferencji jest koniecznością dla zdrowego związku.
Niezależność.
Niezależność to element często pomijany w romantycznych związkach, ale niezbędny dla zdrowego i długotrwałego związku. Zdolność jednostki do stania na własnych nogach jest ważną cechą, która przyczynia się do związku. Jest to podstawowy wymóg zarówno dla rozwoju osobistego, jak i zdrowia relacji. Niezależność w związku oznacza, że obaj partnerzy mają i realizują własne interesy i cele. Taka struktura pozwala obu stronom związku wyrazić siebie, rozwijać się i wnosić do relacji bogatsze doświadczenia. Kiedy jeden z partnerów ma własne życie, zmniejsza to poczucie nadmiernej zależności od drugiego, co przyczynia się do bardziej zrównoważonego i zdrowego związku. Osoby niezależne są mniej zależne w związkach, co pomaga wzmocnić wzajemny szacunek i zaufanie. Niezależność zmniejsza także presję i oczekiwania w związku, ponieważ żaden z partnerów nie jest uzależniony od swojego szczęścia wyłącznie od drugiej osoby. Osoby, które potrafią być szczęśliwe same, mogą utrzymywać swoje relacje na zdrowszych podstawach. Zachowanie indywidualnej niezależności w związku sprawia, że wzajemne zaangażowanie par staje się bardziej znaczące. Wzajemne szanowanie przestrzeni osobistej i wspieranie siebie nawzajem w rozwoju osobistym przyczynia się do trwałej i bardziej satysfakcjonującej relacji.
Taki model relacji pomaga rozwinąć głębsze zrozumienie i solidne poczucie zaufania między partnerami. Podsumowując, niezależność jest jednym z kamieni węgielnych każdego zdrowego związku. Promuje to nie tylko wolność osobistą w związku, ale także wzajemny szacunek i zaufanie. Niezależne osoby mogą łączyć się ze sobą w głębszy i bardziej znaczący sposób, zwiększając zarówno jakość, jak i czas trwania związku.
Komunikacja.
Komunikacja jest kluczem do sukcesu w związkach romantycznych i odgrywa fundamentalną rolę we wzmacnianiu zrozumienia i więzi między parami. Skuteczna komunikacja pozwala na jasne wyrażanie uczuć, myśli i oczekiwań, co zapobiega nieporozumieniom i konfliktom. Otwartość i szczerość są niezbędne do skutecznej komunikacji. Jasne wyrażanie swoich uczuć i nieukrywanie swoich prawdziwych uczuć podczas rozmowy z partnerem jest podstawą zdrowego związku. Oznacza to nie tylko wyjaśnienie, co czujesz, ale także podzielenie się z partnerem, dlaczego te uczucia się pojawiają. Słuchanie to druga połowa skutecznej komunikacji. Prawdziwe słuchanie oznacza nie tylko słuchanie tego, co mówi druga osoba, ale także próbę zrozumienia emocji i intencji leżących u podstaw jej słów. Empatyczne słuchanie sprawia, że twój partner czuje się doceniony i zrozumiany, co wzmacnia waszą relację. Ważna jest także spójność w komunikacji.
Regularna i otwarta komunikacja pomaga utrzymać zdrowe relacje.
Jest to konieczne, aby w odpowiednim czasie zająć się ważnymi kwestiami i zapobiec przekształceniu się drobnych problemów w większe konflikty. Wreszcie, użycie pozytywnego języka nadaje ton komunikacji i poprawia ogólną atmosferę relacji. Używanie wyrazów miłości i wsparcia wobec partnera ma pozytywny wpływ na codzienną komunikację. Skuteczna komunikacja pomaga budować zaufanie i wzajemny szacunek, tworząc głębokie zrozumienie i więź między partnerami. Wzmocnienie komunikacji w relacjach pozwala obu stronom być szczęśliwymi i usatysfakcjonowanymi, dzięki czemu relacja trwa długo i zdrowo.
Inteligencja.
Inteligencję często można przeoczyć w związkach romantycznych, ale ma ona kluczowe znaczenie dla głębokiego zrozumienia i wzbogacenia relacji. Inteligencja nie ogranicza się do osiągnięć akademickich i wiedzy. Obejmuje również takie cechy, jak zdolność do tworzenia praktycznych rozwiązań, głębię emocjonalną i mistrzostwo w interakcjach społecznych. Inteligencja partnera nie tylko pomaga przezwyciężyć codzienne problemy, ale także ma ogromny wpływ na ogólną dynamikę związku, jakość komunikacji i wzmocnienie więzi emocjonalnych. Inteligentny partner potrafi kreatywnie rozwiązywać różne sytuacje, dzięki czemu relacja staje się bardziej elastyczna i trwała. Ponadto inteligentne osoby często lepiej rozwiązują problemy, co zapewnia ogromną przewagę w pokonywaniu wyzwań.
Kolejnym ważnym aspektem inteligencji jest jej skuteczność w komunikacji. Aspekt ten, znany również jako inteligencja emocjonalna, pozwala partnerom lepiej rozumieć wzajemne potrzeby emocjonalne i odpowiednio reagować. Inteligencja emocjonalna toruje drogę do większej empatii i zrozumienia w związkach, tworząc w ten sposób zdrowszy i szczęśliwszy związek. Stymulacja intelektualna jest również ważnym czynnikiem związanym z inteligencją. Inteligentne osoby mogą sprawić, że rozmowy będą ciekawsze i bogatsze. Dzięki temu związek będzie nie tylko romantyczny, ale także satysfakcjonujący psychicznie. Partnerzy mogą oferować sobie różne perspektywy, odkrywać nowe pomysły i poznawać się na głębszym poziomie. Podsumowując, inteligencja jest często pomijaną, ale niezbędną cechą w związkach. Inteligencja w związku nie tylko radzi sobie z codziennymi interakcjami i wyzwaniami, ale także pogłębia emocjonalną i intelektualną więź między partnerami. Jest to niezbędny element długotrwałego szczęścia i satysfakcji. Dobra wola i szacunek. Dobra wola i szacunek stanowią solidne podstawy relacji romantycznych, a gdy partnerzy przyjmą obie wartości, przyczyniają się do zdrowia i długowieczności związku. Podczas gdy dobra wola sprzyja zaufaniu i pozytywnej atmosferze w związku, szacunek odnosi się do doceniania uczuć, opinii i osobistych granic partnera. Okazywanie dobrej woli zachęca partnera do traktowania cię w ten sam sposób i pogłębia wzajemne zrozumienie w związku. Zwłaszcza w przypadku nieporozumień lub konfliktów podejście oparte na dobrych intencjach pomaga znaleźć bardziej konstruktywne rozwiązania. Na przykład, jeśli źle zrozumiesz coś, co mówi twój partner, danie mu możliwości wyjaśnienia i próba zrozumienia sytuacji, zamiast okazywać oskarżycielską postawę, wzmocni wasz związek. Szacunek bezpośrednio wpływa na komunikację w związku. Poważne traktowanie myśli, uczuć i preferencji partnera pokazuje, że go szanujesz. Szacunek jest ważny nie tylko w ważnych sprawach, ale także w codziennych interakcjach. Szacunek do partnera pokazuje, że cenisz jego przestrzeń osobistą, decyzje, a nawet różnice. Kiedy dobra wola i szacunek idą w parze, relacja staje się silniejsza. Wartości te wspierają wzajemne zrozumienie i zaangażowanie oraz tworzą głębokie poczucie zaufania pomiędzy partnerami. Dlatego też, gdy obaj partnerzy starają się zachować te podstawowe wartości, związek staje się bardziej satysfakcjonujący i trwały. Mam nadzieję, że rozmowa o podstawowych wartościach w relacjach, które omawiamy w tym filmie dobrej woli, szacunku, komunikacji, niezależności i inteligencji, pomoże Ci uczynić Twoje relacje zdrowszymi i szczęśliwszymi.
Pamiętaj, gdy te wartości będą wspólnie kultywowane, wasza relacja stanie się nie tylko silniejsza, ale także bardziej znacząca i satysfakcjonująca. Jeśli chcesz pójść o krok dalej w swoich relacjach i jeszcze bardziej związać się z drugą osobą, koniecznie zapoznaj się z moim artykułem zatytułowanym 4 umiejętności społeczne, które sprawią, że kobiety będą od ciebie zależne. W tym artykule szczegółowo wyjaśniam, jak możesz poprawić swoje umiejętności społeczne w związkach i jeszcze bardziej wzmocnić więź między tobą a partnerem. Aby przejść do artykułu, sprawdź opis filmu lub komentarze. Jeśli chcesz zobaczyć więcej tego typu treści, pamiętaj o subskrybowaniu naszego kanału i kliknięciu przycisku lubię to, jeśli film Ci się spodobał. Czekamy również na Twoje uwagi na temat tego, jak możesz ulepszyć swoje własne relacje lub jakie tematy chciałbyś widzieć częściej. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Życzę zdrowych i szczęśliwych relacji.